Profilaktyka zdrowotna to jedno z działań, w jakie angażuje się Fundacja ORLEN. Na terenie powiatu płockiego inicjatywy te cieszą się dużą popularnością. Kolejne stowarzyszenia, a także szkoły otrzymały granty na realizację warsztatów, wykładów czy pikników.
To już druga edycja tego programu. W tym roku jesteśmy bardzo zadowoleni, bo dostaliśmy o 60% więcej wniosków niż w pierwszej edycji. To jest naprawdę bardzo dużo. Zdrowie dla Płocka to jest jeden z wielu naszych programów grantowych dla społeczności lokalnych i my już wiemy, że nie możemy oceniać tych poszczególnych projektów, bo każdy jest naprawdę wyjątkowy, bo po prostu odpowiada na potrzeby danej społeczności. Czasami jest to siłownia, czasami są to zajęcia prozdrowotne, czasami są to zajęcia ze specjalistami dla najmłodszych dzieci, dla przedszkolaków. Także to wszystko zależy od tego, czego dana społeczność potrzebuje.
Takie wsparcie dla wielu jest ogromnym zastrzykiem finansowym, pozwalającym realizować mnóstwo projektów aktywizujących mieszkańców. Jednym z grantobiorców jest Szkoła Podstawowa w Blichowie.
Projekt, który napisaliśmy, jest w zasadzie odpowiedzią na to zapotrzebowanie lokalnej społeczności, gdzie chcemy promować aktywny styl życia, aktywność ruchową dzieci, która jest bardzo ograniczona przez obecną sytuację związaną z pandemią. Chcemy uatrakcyjnić zajęcia wychowania fizycznego, a realizacja projektu umożliwi nam to zadanie poprzez zakup chociażby właśnie sprzętu do urozmaicenia zaplecza dydaktycznego.
Jeśli pozwoli na to sytuacja pandemiczna, w szkole w czerwcu odbędzie się piknik promujący zdrowy tryb życia. Szkoła będzie mogła również zainwestować w sprzęt dydaktyczny.
Staramy się promować sport i staramy się tak naprawdę pokazać, że nie warunki są najważniejsze, tak? Bo jeżeli dziecko jest zarażone czymś, to bez nawet dobrego podłoża jest w stanie dalej z tym sportem czy z tą aktywnością fizyczną w życiu sobie dawać radę. I dzięki temu wsparciu ogromnemu, naprawdę, tak jak mówię, bardzo odczuwalnemu dla nas, uda nam się zaopatrzyć w fantastyczne pomoce dydaktyczne. Naprawdę corocznie brakuje gdzieś piłek, tak, podstawowych takich sprzętów. Musimy namalować bramki na ścianach, żeby też były, ale uzyska nam się również kosze duże zakupić do koszykówki. Dać możliwość dziecku poznania każdej gdzieś tam dyscypliny konkurencji sportowej. Także bardzo się z tego wsparcia cieszymy, jesteśmy bardzo zadowoleni.
Kolejny projekt na terenie gminy Bulkowo dzięki środkom z Fundacji ORLEN zrealizowany zostanie w Nowych Łupkach. Tu powstanie miejsce, gdzie będą mogli spotykać się mieszkańcy.
Projekt będzie realizowany w 2022 roku, a dokładnie realizacja 30 czerwca, kończy się realizacja tego projektu.
W ramach tego projektu zakupimy mobilny plac, dmuchany plac dla dzieci oraz zakupimy i zamontujemy altanę zewnętrzną tu niedaleko szkoły. Chcielibyśmy zadbać o atrakcyjność naszej miejscowości Nowe Łupki, stworzyć przyjazne miejsce mieszkańcom, żeby mogli się tu spotykać zarówno dzieci, młodzież, jak i dorośli i spędzać miło czas.
Bardzo się cieszę, że pomysły naszych mieszkańców są dostrzegane przez Fundację ORLEN, mówi wójt gminy Bulkowo.
Te działania będą celowane do osób po to, żeby wspomóc kondycję fizyczną i tak dalej, i tak dalej. Ostatecznie wspomóc rzecz jasna zdrowie. I z tych niewielkich pieniędzy jestem przekonany, że znów powstaną rzeczy piękne. Cieszę się, że ORLEN też na takie wydarzenia kładzie nacisk na takie problemy. To jest problem, szerzący się problem, rozrastający. My będziemy dzięki Szkole Podstawowej w Blichowie i Stowarzyszeniu z Łubek będziemy mogli reagować na bieżąco na potrzeby, na zagrożenia.
Dodajmy, w tym roku Fundacja ORLEN na realizację programów profilaktycznych promujących zdrowie przeznaczyła ponad 300 tysięcy złotych.